Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu na miesiąc sierpień dla Waszego znaku. Chciałabym podziękować osobom, które nie zrezygnowały z subskrypcji, dlatego że byłam niedysponowana. Bardzo cieszę się, że zostaliście i bardzo cieszę się, że oglądacie ten film. Chciałabym jednak powiedzieć, że nie robimy rozkładu krzyżowego, zrobimy taki mój autorski rozkład, zapytam o konkretne sprawy. Talie, które tutaj będę używać, opiszę w komentarzu lub w opisie zostawię tytuły. Dodatkowo na koniec wyciągnę szansę lub zagrożenie z talii, gdzie są tylko wielkie arkana. One są na fioletowo lub na biało. Na fioletowo to jest zagrożenie właśnie. Na biało to jest szansa. Zatem z tego będziemy korzystać. Moi drodzy, cóż ja mogę tutaj rzec? Kolejnym razem filmy już będą według liczby polubień. Może tak. Oczywiście zaczynam od znaku urodzinowego. I to jest najważniejszy znak. A później już będziemy kontynuować według polubień. W tym miesiącu jednak zachowam po prostu astrologiczną kolejność od lwa do raczka. Przykro mi, raczki, że nie zdążyłam zrobić filmów na lipiec, ale mam nadzieję, że tutaj coś na sierpień dla siebie skubniecie. Mam nadzieję, że niedługo uda mi się także powrócić na kanał miłosny, ale chyba na razie w formie czytań miesięcznych. No, zobaczymy jak będzie. To co? Myślę, że możemy zaczynać. Baraneczki. Jak tutaj sprawy mogą się mieć dla Was w miesiącu sierpniu? Baranek, sierpień. Musicie wykazać się wielką cierpliwością w sytuacji, w której się znajdujecie. Bo łatwo tutaj spalić most. Takie mam wrażenie. Dobrze, baranki drogie, wasza energia w miesiącu sierpniu. Dwójka kielichów. Czego będzie mniej, co odchodzi do przeszłości? Trójka mieczy. Co nadchodzi w takim razie do Was? Czego będzie więcej w sierpniu? Kapłanka. Wyzwanie w sierpniu dla barana. Kapłan. Odpowiedź na to wyzwanie. Co robić? Głupiec.
I rezultat, czyli potencjalnie z jaką energią możecie wejść w miesiąc wrzesień. Słońce, piękna energia dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery wielkie arkana na 6 kart. O, jeszcze karta kochanków w tle. Zatem wiem, że w tym miesiącu ludzie wokół Was dużą rolę mogą odegrać. Chociaż karty pokazują bardziej właśnie wyciszenie, ty sam dla siebie, mniej wpływu towarzystwa. Dobrze, biorę szansę lub zagrożenie miesiąca. Szansa lub zagrożenie dla osób spod znaku barana. Jest diabeł i to jest szansa, ale diabeł nawet w pozytywie nie jest pozytywny, ale mam wrażenie, że macie szansę dostrzec pewną piętę achillesową swoich działań, albo po prostu dostrzec zagrożenie i uniknąć tego, czy dostrzec pokusy. Można ich uniknąć. Okej, biorę talię, dopytuję. Trójka mieczy odchodzi do przeszłości. To jest karta jakiegoś niezadowolenia, ale to jest też karta, która mówi, możesz nauczyć się na błędzie. Bardzo podoba mi się to, jak ta karta wygląda w tej talii, bo to jest ten moment, działamy, działamy i nagle, kurde, coś nie wyszło, nie? I się tak podpieramy i myślimy, co robić dalej. I wiemy, że coś zrobić musimy. Tutaj ktoś odchodzi, no dobra, niech sobie idzie. Boli. Nie wyszło, rozczarowujemy się, to szczególnie w pracach manualnych tak jest, prawda? Kiedy się czymś zajmujemy, składamy meble i złożymy i źle złożyliśmy. I tak stajemy i no cholerka, po prostu zmęczeni jesteśmy, no nie chce nam się więcej, rozczarowani, no ale trudno, uczymy się na błędzie i składamy na nowo. Trójka mieczy odchodzi do przeszłości, a to jest właśnie ta karta niezadowolenia, rozczarowania. To jest karta, która mówi o tym, że naprawdę rzeczywistość odbiega od tego, co sobie wymarzyliśmy, albo w ogóle przynajmniej oczekiwaliśmy, jakkolwiek. To nie muszą być marzenia, ale i oczekiwania. I ciekawe, ja nie wiem, czy to było widać, bo mam ograniczony kadr, ale w przełożeniu pojawił się as mieczy, dziesiątka mieczy, czyli właśnie takie nauczyłem się na błędzie, coś mi nie wyszło. <laughs> Trójka mieczy, no to naprawdę się dowiedzieliśmy. Karta cierpienia. To odchodzi do przeszłości, tego będzie mniej, to dobrze. Trójka mieczy zawsze symbolizuje jakieś rozczarowanie emocjonalne, być może niepokój, czasem zdrady. To może wynikać z przeróżnych sytuacji, rozpady związków i tak dalej. Natomiast ta karta zawsze mówi, żeby uczyć się poprzez to rozczarowanie, poprzez te emocje, wykazać się zrozumieniem dla siebie i dla innych. Ale tego będzie mniej, to dobrze, bo to zawsze są wydarzenia związane z takim poczuciem, coś mi się wali i mocno się rozczarowuję. Ja mam takie wrażenie, że trójka mieczy jest takim zimnym prysznicem. Trochę. I trzeba z tym zrobić porządek. No dobra. Karta dwójki kielichów. Wydaje mi się, że po pierwsze wy jesteście bardzo mocno osadzeni w uczuciach i emocjach w tym miesiącu, czyli wrażliwi, ale też nastawieni jesteście na partnerstwo. To tak jakbyście chcieli działać w duecie przynajmniej. Bo karta dwójki kielichów zawsze symbolizuje osobę, która bierze pod uwagę inną osobę konkretną albo po prostu zwraca uwagę na innych ludzi, czyli nie chce przez to iść sam. Takie mam wrażenie. Wolę tutaj mieć jakieś wsparcie. Natomiast dwójka kielichów, jeżeli symbolizuje nastawienie, to właśnie w dwójce kielichów zawsze mam osobę nastawioną na opiekuńczość, na troskę o drugiego, ale też osoba, która tej troski chce, żeby to działało po prostu 50 na 50. No to co? Dopytam, o co tu chodzi. Pamiętajcie, tak jak już powiedziałam, dwójka kielichów zawsze pokazuje osoby wrażliwe. To są muzycy, poeci i tak dalej. A ja mam takie uczucie, że wy musicie właśnie sami przez to wszystko przejść i z tego rozczarowania się wyciągnąć. Niemniej jednak macie wsparcie w otoczeniu. Co z tą dwójką kielichów? Paź mieczy. Pokazuje mi się tu jakby mocny kontakt z kimś. Że wy jesteście nastawieni na kontakt i na bycie z kimś. Bo mamy tą księżniczkę kielichów, a to jest rozmowa, to jest kontrola tego, co się dzieje. To jest, ciągle jesteśmy jakby z kimś w kontakcie i wy jakby jesteście na to nastawieni. Tylko że z tą kartą kapłanki to tak jakbyście chcieli z tego rozczarowanka, nie wiem, czym jest ta trójka mieczy. To są przeróżne sytuacje. Komuś może się związek rozwalił, ktoś może z pracy został wyrzucony, ktoś może stwierdził, że po prostu nie jest szczęśliwy. To odchodzi do przeszłości. I teraz tak jakby szukacie, być może chcecie szukać rozwiązania z kimś. Może macie wrażenie, że szczęście jest prawdziwe, kiedy się dzieli je. Ale nie tędy droga. Albo jeszcze liczycie na to, że rozwiązanie w tej sytuacji, informacje przyjdą z jakąś osobą, że może ktoś wam doradzi. Natomiast karta kapłanki, tak, tu może być kobieta, która wam doradzi, ale ja czuję, że to jest jednak kwestia wyciszenia się. I nadchodzi taki spokojniejszy okres, gdzie należałoby się bardziej wycofać i przemyśleć pewne sprawy. Słuchajcie, z kartą kapłanki nic nie jest czarno-białe. I to jest tutaj bardzo ważne, bo zaczyna padać. Bo nie ma jednoznacznych odpowiedzi w sytuacji, w której się znaleźliście. I ja czuję, że tutaj jest lekcja zaufania do życia i po prostu zaryzykowanie. O co chodzi z tą kapłanką? No, siódemka mieczy. Dokładnie, nie ma tutaj jest tych odpowiedzi, są niepewności. I ja też uważam, że... I to się pojawiło w czytaniu już dla jakiegoś znaku. Kapłanka plus siódemka mieczy. Nie inspirujcie się innymi za mocno. Bo to wygląda tak, jakbyście chcieli odpowiedzi znaleźć u innych osób. Że ktoś mi może doradzi, a może się zainspiruje, będzie git. Niekoniecznie tak jest. To tak jakbyście schodzili ze swojej drogi życiowej. No nie, to nam niczego nie rozwiąże. Uważam też, że Mogą pojawić jakieś manipulacje, ale nie, tutaj ta siódemka mieczy to jest karta niejasności znowu. Zatem nie oczekujcie jasnych odpowiedzi. Mam wrażenie, że możecie się znaleźć w sytuacji, w której nie ma jasnych rozwiązań i jedynie na zasadzie musisz wskoczyć w nieznane i spróbować. Tak może nam się tutaj poszczęścić. No właśnie, bo jakby wyzwaniem jest kapłan i ja czuję, że to jest zaufanie do wszechświata. Że nie mam wszystkich informacji, ale wierzę, że będzie dobrze. No. Dziesiątka kielichów, karta sukcesu w tej talii. I znowu mamy otoczenie jakby ludzi, bo często dziesiątka kielichów pokazuje inne osoby. A kapłan nie jest dostępny dla innych osób. Kapłan to jest ten, który potrafi cieszyć się sam sobą i życiem. Więc ja czuję, że wy musicie w sobie szukać odpowiedzi i taką rozmowę bardziej przeprowadzić z Bogiem, albo ze Wszechświatem, albo w cokolwiek wierzycie, co jest większego od was. I tutaj szukać wsparcia, jak wyskoczyć z tej sytuacji. No właśnie, dlaczego mówię wyskoczyć? Bo mamy kartę głupca. Zobaczcie, odpowiedź na to wyzwanie. I to jest karta, która mówi: zacznij coś nowego, wskocz, zaryzykuj i po prostu idź w to. Tylko to musi być to, co czujesz. Ja mam wrażenie, że w tej sytuacji myślenie niewiele pomoże. Bardzo dużo pytań, niewiele odpowiedzi. Więc zobaczmy, co z tym głupcem. Ósemka kielichów i karta głupca jako odpowiedź. Ósemka kielichów jest kartą, która mówi: czas szukać nowych rozwiązań, nowych dróg dla siebie, bo te obecne nie przyniosły zadowolenia w tej sytuacji, w której jesteście. To rozwiązanie się nie sprawdziło i to wiemy już z trójką mieczy, prawda? No to już było rozczarowanie. Natomiast karta głupca jako odpowiedź na wyzwanie, żeby osiągnąć ten sukces w dziesiątce kielichów, który się pojawia, czyli szczęście i spełnienie, z kapłanem musisz zaufać wszechświatowi, z kapłanką siódemką mieczy nie będzie tu jasnych wskazówek i drogowskazów, co masz robić, i z kartą głupca zaufać i wskoczyć w nieznane i szukać zupełnie nowego rozwiązania. I wtedy co się dzieje? No moi drodzy, no jest karta słońca, przepiękna, najpiękniejsza karta w tarocie, która mówi: w końcu jest dobrze, cudownie, słońce świeci, jestem szczęśliwy, radosny, to jest to. Czyli macie szansę naprawdę na to szczęście. Ach, i proszę zobaczyć, jest ta dwójka kielichów i to jest to, czego szukacie, być może w partnerstwie, to jest to, o co wam chodzi. To jest karta miłości tutaj. To nie musi być kwestia miłości. Ja staram się nie mówić, jakich spraw to dotyczy, bo każdy ma swoje indywidualne potrzeby i to, co nam zaprząta głowę w danym miesiącu. Natomiast to szczęście jest możliwe, to spełnienie jest i co więcej, są tam piękne osoby dla was. Jeżeli komuś zależy oczywiście na tej miłości. Więc to czytanie jest bardzo budujące. To jest ciekawe, że baranom muszę dodać trochę śmiałości i odwagi w tym miesiącu. Przecież karta głupca to jest właśnie kojarzona z wami, czyli nie myśli i skacze do przodu, w ogóle nie analizuje. A wy tak jakbyście chcieli pozbierać informacje najpierw, co robić. Będą niepewności. Tutaj po prostu trzeba ryzykować, iść w nieznane. Czy to jest nowy związek? Bo może tak być. Tutaj jest jakby zainteresowanie nową osobą, więc biorę to pod uwagę. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Jeżeli chcecie być szczęśliwi, to musicie szukać zupełnie nowej drogi w tej sytuacji, w której się znaleźliście, bo jest tam odpowiedź. I mamy tego diabła.
I ja wyciągam kartę w związku z nim, bo on w pozytywie to mogą być jakieś takie częściowe sukcesy materialne na przykład, ale w tym czytaniu nie o to chodzi. Ja czuję, że Wy możecie zweryfikować, co nie jest dla Was, co nie będzie dla Was dobre i wiedzieć, w co nie wchodzić. To jest być może to, nauczyliśmy się na błędzie. Wcześniej tutaj tego diabełka posłuchaliśmy i nas ściągnął z naszej ścieżki. Teraz nie ulegać wpływom. To jest Waszą szansą, że Wy szybko sobie zlokalizujecie, kto jest tutaj dobry, a kto nie. No i jest kapłan obok tego, więc tutaj dobro wygrywa, jakkolwiek to brzmi. Wy wiecie, jak ominąć niebezpieczeństwo. Co więcej, uważam, że jesteście chronieni, bo karta kapłana, ona jest na wezwaniu, ale ona jest też obok tego diabła. W tej sytuacji, w której się znajdujecie, jesteście chronieni przez wszechświat, kosmos, Boga i tak dalej. Tu jest opieka boska. Więc nie ma tego złego, słuchajcie. Nie jest źle, będzie dobrze. Dobrze, to co? Wyciągam taką kartę, wskazówkę ogólną. Jeszcze przeczytam Wam znaki. Macie bliźnięta w centrum, pojawiają się ryby, pojawia się rak, na wezwaniu jest byk, w odpowiedzi na wezwanie jest baran, ale mamy również lwa i tutaj koziorożec w pozytywie i byk. Jaka jest ogólna rada dla osób spod znaku barana w tejże sytuacji? Czwórka denarów. Co by się nie działo, bądźcie oszczędni ze swoją energią. I to jest to, kapłanka, to jest introspekcja, to jest kierujemy całą moc, całą energię do wewnątrz. Nie rozdajemy. Przyjdzie jeszcze moment rozdawania swojej energii. Nie teraz. Wy macie być powściągliwi ze swoją energią. Wy macie zadbać o swoje bezpieczeństwo w sytuacji, w której się znajdujecie i nie inwestować, dopóki nie poczuję, że warto w coś skoczyć. To jest ważne, bo ta czwórka denarów zawsze nas informuje o tym, żeby zbierać się energetycznie, być oszczędnym w rozdawaniu swojego czasu, pieniędzy i tak dalej. Dziewiątka kielichów. Tak, tutaj należałoby wręcz takim zdrowym egocentryzmem w ramach swojej osoby się wykazać, odmówić spotkań i tak dalej, bo wy musicie kumulować swoją energię i będziecie jej potrzebować na to, co się dzieje tutaj, a to będzie coś dużego i szczęśliwego dla was. Zatem to nastawienie, z którym wchodzicie w kolejny miesiąc, nie jest dobre, bo wy macie skupić się na sobie stuprocentowo, a nie tutaj szukać kontaktu z innymi, rozdawania swojej energii i tak dalej. Pamiętajcie, odpowiedzi przychodzą do Was w ciszy, ale też tutaj ten skok w nieznane będzie, myślę, że najlepszym rozwiązaniem. To tyle. Pozdrawiam.